Cześć wszystkim, z tej strony glizdorpl. Kolejny odcinek, 13 Euro Track Simulator 2. Jesteśmy Taza miejscowości i teraz jedziemy do Tiaret. Odcinek wynosi, zaraz zobaczymy, ile odcinek wynosi. Idźmy za kierownicę. Łączmy sobie GPS-a, odcinek wynosi 400 km, włączmy lusterko i możemy startować. Do zarobienia jest około 10 tysięcy. Ruchliwa droga. Tutaj roboty budowlane, są już tutaj samochody postawione na poboczach. To zresztą widzieliście w ostatnim odcinku. No, jak stay, to stay. A będę się po prostu wymusić. Robimy tak, chyba po tym białym pojedziemy. Te. Dobra, mamy już jesteśmy na trasie. Teraz tutaj będzie bardzo kręta droga. Widzieliście to, co przed chwilką mapę odpalałem. Nie wiem, jak tam będzie z tymi górkami. Nie jechałem tych odcinków jeszcze nie jeździłem. No, ale niedługo się dowiemy. Nie ma sensu co grzać z prędkością szybką, bo o, fajnie domek tutaj usytuowany na poboczu miasta. I będzie jednak zjazd ostry. Czyli droga jest strasznie kręta. Z tego powodu, że jest spory zjazd. Nie wolno wyprzedzać.
Takie drogi tak praktycznie ta droga śmierci, tylko ta droga śmierci ma, że można spaść, a tutaj są zabezpieczenia. Jak widzicie, widać... O, ja wjechałem bardzo, za bardzo, no, tam widać wszystko, jak to wygląda, ładnie. Zaraz zobaczycie, kurde, tak nie będę jechał na tym kamerze, bo ciężko się steruje. Wyobrażam sobie jazdę pod górkę, co nie mówię, że ja nie będę później musiał podjeżdżać. Tu skręt, coś planują dodać. Pewnie. Nie powiem, ciekawie musieli tutaj się namęczyć nad tymi wszystkimi krętymi trasami. Wow, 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 wow. Dobra, przyhamujemy. Ciekawe, czy tak naprawdę jest. Pewnie tak jest. W tych rejonach. Aż sobie spojrzę któregoś dnia na mapę. Czy po prostu od siebie dowalili. Tam tak wygląda. Z większym łukiem muszę wchodzić, bo się mogę nie zmieścić. I przyoram bokiem. O, tam będziemy jechać. Tam, tam. Do 50 na godzinę ostrzeżenie. Kolejny zakręt ostry.
Ale to ciekawie wygląda, kurde. O, jak od razu dali tyle. Przyspieszenie. No i ja pojadę szybciej. Tak jak wspomniałem, będzie więcej odcinków, dlatego ten odcinek nakręcam już z wyprzedzeniem. A on się pewnie pojawi w środę. Nie. Sorry, dzisiaj jest wtorek. Nie, poniedziałek. Nie, wtorek, dobrze. We wtorek nagrywam, w środę się pojawić powinien. Albo w czwartek. Zobaczymy, może później, no różnie to będzie bywało. Ale prosta droga. Przez chwilę. Fajnie się jedzie. A tutaj ktoś napisał fajny komentarz. Lepsze drogi niż w Polsce. No, w innych krajach są lepsze drogi niż w Polsce. Ale to jest... Można to wywnioskować, po czym to jest brane. Po tym, jak na przykład właśnie w stronę Niemiec są lepsze drogi, to na przykład, że zima jest mniejsza, a na Syberii, na przykład w Rosji są gorsze drogi, no bo zima ostra, później to trzeba dziury łatać, wszystko. To wcale się nie dziwić. Pustynia! What the fuck? Wyprzedziłbym, ale tutaj jedzie. Widać tam z tyłu. Ja będę chciał wyprzedzić, ale jadą jak skurczybyki. Jedziemy na ostro. 105 na godzinę. Pustynia, w końcu tutaj suków nie ma. Że ja to tak powiem.
Ups, skrzyżowanie jakieś. Dałem czadu. Teraz pojedziemy znowu. Trzeba tę ciężarówkę wyprzedzić. Jestem jak ten pirat drogowy. Tylko że on w zimę zasuwał chyba. Na trzeciego. Ale tam śnieg padał. Czy tam deszcz? Chyba deszcz. No dajesz, dajesz, dawaj gaz. Tam chyba coś jedzie z przodu. Nie, wydawało mi się. Udało się. <laughs> Dałem dyla. Oj, dopiero pojechał, jak dobrze. <laughs> Dopiero z naprzeciwka pojechał, ale myśmy przez taki długi kawał. No i to tak się jedzie, taki teren pusty, praktycznie pustynny. Fajne, ciekawe. Czy pogody tutaj to raczej deszczowo będzie padać, to właśnie nie jest ten klimat. Jeszcze tak dokładnie. No ale fajnie, jakby te burze piaskowe były i tak ciemno się zrobiło i w ogóle mgła taka mniej więcej piaskowa. To był fajny klimacik. Widzimy przed sobą jakieś miasto.
Jeszcze jakby ktoś by tutaj zabrakło benzyny, to problem by był. O, ciekawe, wjazd do miasta. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Oho. Aha. Walić. Skubańce, tylko chcą, żeby im płacić. A ja sobie zatankuję. Zatankujemy do pełna. I może bym tak... Sprawdzimy, gdzie jesteśmy. To będzie długi odcinek, bo widzieliście, ile jeszcze od tego przejechałem. Więc się prześpimy. O, będziemy w nocy jechać. Jakaś muzyczka. Nigdy nie miałem światła, bo jakby nie miał włączonych świateł, to by była kiszka. Bym płacił. Tu GPS-a małego mamy w samochodzie wbudowanego. W Scanii. Więc można. Gramy sobie jeszcze kilka modów fajnych. Mniejszy, może jakieś mniejsze to lusterko, które jest dodawane sobie pod F2.
Tak wygląda ciężarówka. Jeszcze nie mam ustawionych świateł tam na górze. Muszę to wszystko dostosować sobie. Do warsztatu bym pojechał. I wtedy ustawienia świateł. Albo nawet mogę chyba tak normalnie, ale pojedziemy do warsztatu później. No i chciałbym znowu wyprzedzać. Tak się wleką. Glizdor wyprzedza w nocy. Zjadę, bo coś jedzie, właśnie. Miałem przeczucie. Myślałem, że coś jedzie, ale mówię, dobra, już jak tu jestem, to wolę jechać. Już jak jedziesz, to jedź. No i mamy pustą drogę, tu będziemy skręcać. Zostało niewiele kilometrów. 55. Kolejny koniec odcinka. Tym razem w scenerii ciemnej.
O, to jeszcze będzie spory kawałek pewnie. O, 40 kilometrów. O, jasno się już robi. Fajnie wygląda świetlona, tutaj cała. Pasuje jej. Biała naczepa. Myślałem, że tamta zielona wtedy będzie pasować, ale to nie, jednak jeszcze czarna by pasowała bardzo ładnie. Mała usterka. Coś tutaj mi nie zaskoczyło, nie wiem czemu. Właśnie wracam do was z tego odcinka akurat, którego mi nie poszło. Czy coś tutaj... Znaczy wyskoczył błąd zamknięcia programu. Nie naprawiałem tego, bo sprawdzę sobie później, co to było nie tak. Jakiś crash. Nie wiem. Zdziwiłem się. Może jednak przypiszę więcej RAM pod tą grę. Może nie będzie takich problemów, ale pierwszy raz mi się to zdarzyło. I dalej ciągniemy tutaj ten odcinek trasy 25 km. Tak jak mówiłem wcześniej, jasno się zrobiło, bo nie wiem, w którym momencie dokładnie przerwało. Już dojeżdżamy do miasta. O, fajne tutaj drzewka, te takie już klimat, to naprawdę klimat daje. Jak widzicie, o, las przy drodze. Już widać, witamy gdzieś tam w tym mieście. Tiaret. 50 na godzinę, jest 50 na godzinę. I szukamy miejsca, gdzie mamy dowieźć towar. Czyli prosto. Jeszcze nie tu. A tu skręcić w prawo. O, i tutaj będziemy mieć towar oddać. Widzicie, przy wodzie jesteśmy.
Dobra, jako tako zaparkowaliśmy i kończymy. Spóźnienie, no te. Ciekawe. I tutaj koniec trasy. Koniec trasy. I żegnam się. I widzimy się w kolejnym odcinku z kontynentu Afryki. A więc do zobaczenia. Cześć wszystkim. Na razie.